Wymyśliło. Jutro będzie premiera. Porozmawialiśmy chwilę gdy przyszedłeś, zapowiedziałem, że będziemy rozmawiali trochę o polityce Twitcha. Ja ci powiem, co ja uważam. Tam u was się bardzo źle dzieje. Przede wszystkim mnie uderza, że bardzo często najwięcej wyświetleń, najwięcej osób oglądających mają dziewczyny, które ja uważam, może jestem starej daty, ale powinny być bardziej na Pornhubie.
To mówisz o zagranicznym Twitchu bardziej, bo u nas się nie przebijają.
Taka na A jest dziewczyna.
Amonurat, kurczę, ja też mam problemy z tymi ksywkami.
A u nas były takie baseniary w ogóle i tak dalej?
Nie, nie.
Mi się wydaje, że Mamiko na pewno próbowała coś w basenie, ale to nie wiem, czy na Twitchu, czy na YouTubie.
Ty, ale to nie wiem, czy wiesz, ona sprzedaje Amonurat, ta? Powiedzmy, jeżeli przekręcam ksywę, to mam wyjebane w to. Bąki, kurwa, swoje za $1000 w słoiku. Rozumiesz to?
Tak, ale to nie jest jej pomysł, bo wcześniej to robiła chyba Bella Serafin. Tak, no to jest niesamowicie to wszystko się rozwinęło i też wiem, że ona łączy tą działalność Twitchową z OnlyFansem, że sprzedała jakieś zdjęcie za 260 tysięcy dolarów, to są ogromne pieniądze.
No.
No i dobra, zobacz, Twitch pozwala takim dziewczynom praktycznie na wszystko. Ja raz odpaliłem stream, to one lizały mikrofony i to było takie bardzo erotyczne. A tym samym ja dostałem bana, bo ktoś dał mi donata i coś napisał niecenzuralnego w tym donacie.
Tak, tak.
I wiem, że ty dostałeś też bana za jakąś straszną głupotę. Za co to było?
Ja dostałem bana za jeszcze większą głupotę, bo wiesz, ty nie moderowałeś donate'ów, no wiesz, nie można jednak wszystkiego tam puszczać, no nie, bo donate'y to część streama twojego, jakby ty odpowiadasz za to, że je puszczasz. Powiedzmy, że w takim kontekście mogli ci dać bana. Ja dostałem bana za to, że Łukasik na streamie petardę wkleiłem, ale nie takiego normalnego fiuta, no nie, że...
Aha, petardę, czyli okej.
<laughs> Tak, tylko takiego pixel arta, wiesz, z pikselów taki śmieszny obrazek i wkleiłem go.
ASCII to się nazywa, tak? Czyli te wzorki takie.
Tak, tak, i wkleiłem go i napisałem, że oj, przepraszam, miał być kwiatuszek tam, powiedzmy, na Dzień Kobiet, tylko nie tego wkleiłem, nie?
Mhm.
No i za to dostałem bana na 3 dni.
Mhm. No i na ile dni dostałeś bana?
Jako widz, nie mając streama. Na 3 dni wtedy.
No dobra, i czy nie uważasz właśnie, że żyjemy trochę, ja już o tym gadałem z Pasutem na konferencji, piekło mężczyzn, w piekle mężczyzn? Bo zobacz, dziewczyny mogą robić pełno erotycznych rzeczy, a ty wkleiłeś...
Nic nie można robić. Ja nie mogę bez koszulki streama zrobić. Streamerzy z Tibii brazylijscy o takie mają okienko i widać samą twarz, bo tam jest podobno kurewsko gorąco i im się nie za przyjemnie gra w ubraniach i po prostu siedzą bez koszulki, to mają taki kwadracik.
No dobra, czyli też ci się nie podoba to, jaką politykę wprowadził Twitch.
Nie, no oczywiście, że tak, ale to się mówi o tym już od dawna, że to jest.
No.